Pokażę może z przodu tą śliczną koronkę, bo ona jest naprawdę obłędna. O, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. I co to jest za model? Jeszcze raz powiedz.
To jest Axami, tylko że on ma numerek, więc nie ma nazwy.
Aha, <laughs> ale jaka to jest marka?
Axami.
Axami, a to nawet nie słyszałam o tej marce.
Nie słyszałaś? Długo ci nie było? <laughs>
No, długo mnie nie było. <laughs> To nie słyszałam nawet o tej marce.
Wiesz co? Bo ja próbowałam się do tej firmy dostukać i oni się próbowali do mnie dostukać i myśmy się tak dostukiwali jakiś czas temu.
Ale też fajna, fajna jakość, nie?
Tak.
Super jest.
I myśmy się tak dostukiwali, nie mogliśmy się stuknąć, wiesz, jakby razem.
Aha.
I się tak jakby, wiesz, gdzieś tam się tam rozchodziły już, bo to kilka lat trwało gdzieś tam.
<laughs> Mhm.
Ja do nich pisałam, później do mnie, jakoś tak to się wszystko, wiesz, rozjeżdżało.
A.
I myśmy się spotkali na targach bielizny, co mnie bardzo uratowało, bo nawet nie wiedziałam, że ta firma będzie, bo miało jej nie być.
Mhm.
No i tak tam się tutaj, wiesz co, zaczęło gdzieś tam, jak ty akurat wyjechałaś, czy tam chwilę przed twoim wyjazdem, no nie wiem, kiedy tam jakby ostatni raz, tak.
No to super, bo naprawdę jest prześliczny.
Także, także coś fajnego, wiecie, że my się zawsze staramy mieć takie modele wyjątkowe i modele wow, także żeby gdzieś tam coś było.